Polityczny gracz na scenie, Mentzen znów na trasie. Gazety się trzęsą, jakby burza w mieście klasie. W garniturach ciętych riposty sieka jak brzytwa. Demokracja w kieszeni, czai się jakaś iskra. Paragrafy tańczą, w sejmie robi przewroty. Budżet jak domino, popatrz na te kroki. Podatki w ogniu, w plecy lecą wzory. W grze same pionki, Mentzen w roli teorii. Mentzen na ulicach, głosy lecą jak petardy. 2025 — święcą flagi, nowe gardy. W cieniu historii pisze swoje wersety. Polityka rapowana, ludzie rzucają brawety. Pod mikroskopem, każdy krok w walce. Zapatrzone twarze, zgubione na tej mapce. Z ekranu przeskakuje, do ucha coś szepcze. Zmiana za zmianą, ktoś te linie kreślić chce. Konserwatywne nuty, balans między ładem. Społeczeństwo w bitach wyłapuje każdy śladek. Ręce zaciskane, w polityki grze. Mentzen dyplomacją, pisze sny na kartce. Mentzen na ulicach, głosy lecą jak petardy. 2025 — święcą flagi, nowe gardy. W cieniu historii pisze swoje wersety. Polityka rapowana, ludzie rzucają brawety.